Cześć i czołem, witam Was w kolejnym przeglądzie nowości ze świata A I. Działo się sporo, ale żeby Was nie zanudzać, wybrałem najważniejsze wydarzenie z ostatniego tygodnia, które można już dzisiaj śmiało podsumować i ocenić. O czym mówię? Mówię tutaj o wydarzeniu, które nazywało się Google I O, czyli Input Output. To jest takie wydarzenie, impreza Google'a, na którym ogłaszają co roku jakieś ciekawe rzeczy. W tym roku ogłosili sporo rzeczy związanych z A I, dlatego też warto o tym powiedzieć. Czy mamy do czynienia z przełomem? <laughs> No, gdybyśmy to rok temu obejrzeli, to na pewno uznalibyśmy to za przełom. Ale z drugiej strony jest kilka interesujących, ciekawych rzeczy, które chciałem Wam pokazać, podzielić się swoją opinią. No właśnie, zacznijmy po kolei, bo kilka nowych modeli zostało pokazanych, przy czym mała uwaga. O ile dzień przed tą imprezą googlowską, y, OpenAI również zrobiło małą imprezę, podczas której pokazało wielkie rzeczy, y, tak, y, i pokazało te wielkie rzeczy, co więcej, nawet uruchomiło część z tych wielkich rzeczy od razu, tak tutaj Google pokazało i powiedziało, że uruchomi później. Więc, y, to w ten sposób, tak, w tym roku. No ale zobaczmy, co tam ma się pojawić, y, i, i lada moment, czy trochę później. Pierwszą rzeczą, którą ogłosili, albo może najmniej ważną, bo będę starał się chyba iść w takich od najmniej ciekawej do najbardziej ciekawej, y, więc pierwszą był model imaginen trzy, y, i, czyli ich nowy model generatywnej A I do tworzenia grafik. No i chwalili się tutaj różnymi rzeczami, mówią nawet, że moglibyśmy się zapisać na listę osób oczekujących właśnie, żebyśmy sobie mogli tego poużywać, więc wejdziemy, zapiszemy się szybciutko i tutaj wpiszemy wszystko i nagle przejdziemy do kraju where it's Poland, no Poland, no Unia Europejska. No właśnie, nie ma, nie ma Unii Europejskiej, jak wiecie, to wieczne problemy, że tutaj nie wo, bo tutaj tego, tamtego. Obwiniajcie kogo chcecie, Google albo Unię Europejską, to już zostawiam Wam do oceny, y, natomiast no, my niestety póki co nie skorzystamy z tego, ale w przyszłości, jak już będzie oficjalnie dostępne, to pewnie tak. Więc zobaczcie, są różnego rodzaju prompty, y, które możemy sobie tutaj fajnie opisać. No ja nie będę specjalnie, y, się nimi zachwycał, bo takie rzeczy, y, Midjourney generuje już moim zdaniem, w mojej opinii, bez żadnego problemu, więc po prostu Google gdzieś tam dochodzi do najlepszych, do najlepszego Midjourney, ale jednocześnie Midjourney też za jakiś czas coś nowego pokaże, więc Google ciągle dwa kroki do tyłu, mam wrażenie tutaj. No, z takich ciekawszych rzeczy chwalą się lepszym zrozumieniem, co rzeczywiście może być istotne, jeśli będzie działało dobrze, to znaczy jeśli jesteśmy w stanie opisać szczegółowo prompt, że chcemy, żeby ona miała kolczyk w uchu tutaj albo coś innego, albo kropkę nad prawym okiem, y, no to dzisiaj takie prompty gdzie indziej mogą być problematyczne, mogą, czasami się uda, ale generalnie ta szczegółowość powoduje czasami, że no nie o to mi chodzi, ma być więcej tych baniek, a on mi ciągle dwie bańki, ja chcę więcej baniek i tak dalej. Na przykład z liczbami jest problem często, czy ilość konkretną uzyskać w promptach, natomiast no tutaj chwalą się, że już te prompty powinny być lepsze. Zobaczymy. Higher quality images, no to wiadomo, jakość super będzie i, i w ogóle słonik tutaj dziergany, jakoś tam wełna, super fajnie. Co oni jeszcze tu pokazują? Mamy się czym zachwycać? No rzeczywiście, tekstury, chwalą się teksturami, że będzie super. No i czy ta skóra jest tutaj, ma fajne tekstury? Ma, ale wydaje mi się, że takie rzeczy już też jesteśmy w stanie osiągnąć w, w innych modelach, jesteśmy w stanie w Midjourney coś takiego również osiągnąć. No i zobaczmy. Widzimy, że idzie do przodu. Rok temu zachwyt, na pewno. Teraz no nie bardzo. Problemem dzisiaj generatywnej A I jest tworzenie jeszcze tekstów, tak? Czyli często widzimy, ten tekst jest po prostu nie taki, jak chcemy. W najlepszym wypadku to jest literka, nie tam, gdzie potrzeba za dużo literka i tak dalej. Też chwalą się, że znacznie poprawili. No ale to, że oni pokażą tutaj kilka y, rzeczy, to nie znaczy jeszcze, że y, to zawsze tak wyjdzie, nie? Więc to, co tutaj pokazują, nie robi na mnie wielkiego wrażenia również, no ale widzimy, biblioteka centralna, mamy tutaj komiks, to jest fajna sprawa, bo możemy rzeczywiście budować sobie w ten sposób komiks, no i jest to jakieś rozwiązanie, fajne. Ok, z piórek ułożone. Wszystko to y, kilka miesięcy temu już można było osiągnąć w innych programach, więc nadal nie widzę wow, nie będę się tutaj zbytnio tym zachwycał, pozwólcie. No dobrze, mówią też, chwalą się tym, nie będę dzisiaj o tym specjalnie mówił, o Synth I D, czyli takim rozwiązaniu, które pozwala znakować obrazy, tak żebyście, żebyśmy wszyscy wiedzieli, czy ten obraz został wygenerowany przez narzędzie Google, czy nie. Więc w to nie będę bardziej tutaj wchodził, więc pierwsze Imagine nie robi dla mnie żadnego wow, tym bardziej nie mogę się zapisać na listę, żeby sobie gdzieś tam z tych narzędzi pokorzystać, no trudno. Drugie narzędzie już trochę większe wow, już trochę, e, trochę większe wow. E, Mamy tutaj narzędzie, które nazywa się veo, no i jest to narzędzie, które ma, wygląda na to z naszej perspektywy osób, które gdzieś w tych narzędziach funkcjonują, obserwują, że będzie konkurować choćby z Sorą od OpenAI. Czy będzie? To się okaże oczywiście. Czy zachwyca? Myślę, że wrażenie robi podobne do Sory, czyli mamy tutaj do czynienia z podobnym efektem działania technologii, którą stworzyli. No popatrzmy, przyjrzyjmy się bliżej, o czym oni tutaj nas zapewniają, że będą w stanie, że są w stanie generować tutaj y, jakość tysiąc osiemdziesiąt p, czyli Full H D. No, żeby było jasne, za jakiś czas oczywiście to będzie cztery K i nie ma problemu. To wszystko będzie szło w tą stronę.
Y, mówią też, że będą te narzędzia gdzieś tam czasem integrować w YouTube Shortsach, czyli dla twórców YouTube'a, czy nawet tak, że w samym YouTubie będzie to zintegrowane, no ale też oczywiście będziemy mogli z tego korzystać jako niezależne narzędzie do tworzenia naszych filmów, yy, czy jakichś tam scenariuszy, no może nie scenariuszy, ale jakichś pierwszych poglądowych obrazów, o co nam chodzi. Więc dosyć fajne, fajne narzędzie, które jest potrzebne. Nie mówię tutaj konkretnie o, o veo, tylko mówię tutaj o w ogóle generatywnej A I wideo. Czy jest to fajne? No ja widzę tutaj dużo takiej, brak mi pewnej spójności, mam wrażenie, dziwnie się zachowuje ten koń, więc pokazanie, te, taki trochę wielbłąd się z niego, mam wrażenie, robi. No nie wiem, nie, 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 nie zachwyca mnie to. Zobaczmy dalej, tutaj ta ulica, ok, weźmy pod, weźmy pod uwagę, że wszystko to jest generowane przez A I. Mała taka uwaga techniczna dla osób, które się tym specjalnie nie interesują, ale przypominam, że film to nic innego jak zdjęcia, które są ułożone po sobie. Tak, muszą po sobie, muszą być spójne, bo inaczej wtedy będzie problem, bo nie będzie to dla nas wyglądało dobrze, tak? Będziemy czuli, że coś, coś jest tutaj nieprawdziwego. Nie, niektórych brakuje tej płynności, natomiast chodzi o to, że generatywna A I będzie w stanie wyprodukować dwadzieścia pięć obrazków na sekundę po sobie, tak? I z tego powstaje film. Problem nie jest w wygenerowaniu obrazków oczywiście, tylko spójności. Musimy tutaj oddawać. Co musimy oddawać? Musimy oddawać czas. A jeśli czas, to również prawa fizyki. No choćby zobaczcie, ten dym, który się tutaj, ogień, no jeśli ten ogień tu się pojawił, poszedł wyżej, no bo ciepło idzie do góry, wiemy, chyba że wiatr. To, to wszystko, co więcej, przedmioty mogą ze sobą oddziaływać, tak? Czyli ten dym może nie przechodzi przez mięso bezpośrednio na przykład. I to, o tej wszystkiej, o całej tej fizyce trzeba pamiętać. I gdzieś yy, przy okazji, czy to, a Midjourney, które też przecież rozwija graficznie yy, swoje modele, yy, mówiło, że na przykład z wideo mają duże problemy. W przeciwieństwie na przykład do trzy D, z którym podobno radzą sobie nieźle i niedługo coś w tym temacie też pokażą. Więc zobaczymy. Natomiast no, filmy nie są łatwe, żeby zachować tą całą spójność. Czas upływający musi być widać, zasady fizyki, właściwości przedmiotów, interakcje, a pamiętajmy, że to nie jest tylko dwóch przedmiotów, te interakcje mogą być większe, tak, bo tu może być cień, wiemy, tak, słońce, cień rzuca, rusza się słońce, cień, a i jeszcze wiatr dochodzi, to ten cień też może inaczej padać i tak dalej, i tak dalej. Jeden cień wchodzi na drugi, no więc to wszystko musi A I zrozumieć, wiedzieć i generować dosyć szybko. Więc no, zwróćcie uwagę, no są fale, wygląda to, wygląda to nieźle. Wiadomo, że to poglądówka, yy, nie tworzone na żywo, zobaczymy jak to wyjdzie na żywo, bo już, yy, no, bo już widzieliśmy różne rzeczy, które na żywo nie wyglądały tak jak nie na żywo.
No ale mamy, mamy coś, co, co fajnie, konkurencja niech nas cieszy, będziemy mogli takie rzeczy wykorzystywać, do czego tam będziemy chcieli. Zobaczcie inne rzeczy, które może Was zainteresują. Ja jestem użytkownikiem Adobe, osobiście lubię ich programy. Teraz, kiedy wdrożą rozwiązania A I do tych programów, no to będę jeszcze je bardziej lubił. Natomiast y, zwróćcie uwagę na to, co tutaj się dzieje. Dostarczamy jakiś obraz, no w tym wypadku też wygenerowany przez A I, A I, ale później y, możemy dodać do niego, do tego samego wideo możemy dodać y, łódeczki, czyli coś gdzieś zamieniamy delikatnie, żeby się elementy pojawiło. Adobe pokazało to już kilka miesięcy temu, tak, yy, chyba w tym roku, żeby nie skłamać, bo to tak się dzieje, że ciężko spamiętać, chyba w tym roku yy, też będzie to integrowało w swoich programach, więc coraz więcej rzeczy będziemy mieli, dobra, wytnij mi to, albo dodaj mi tutaj słoneczko, albo niech ten księżyc będzie w pełni, a nie półksiężyc, bo to źle wygląda i tak dalej, i tak dalej. Mówimy o na razie takiej zabawie, ale można tutaj rzeczy będzie wymyślać sobie znacznie więcej. To mi się strasznie nie podoba, to jest, zobaczcie, wygenerowane zdjęcie, prompt zdjęcia, a później ożywione, moim zdaniem słabiutko, że te alpagi tutaj tańczą sobie. No, słabo, zobaczcie, tak strasznie nienaturalnie. I to jest, co pokazuje, że o, skoro oni zdecydowali się pokazać taki element, to znaczy, że to nie jest jeszcze jakoś super. Tak mi się wydaje. Możemy tworzyć klipy sześćdziesięciosekundowe, a później ewentualnie sobie i większe łączyć. Możemy też opisywać, co jest fajne, sceny, tak? Czyli mamy po prostu jakiś film, który chcemy gdzieś tam sobie, żeby powstał. No i jeżeli ten opiszemy cztery sceny, tak jak tutaj, no to zobaczcie, jesteśmy sobie w stanie te sceny tutaj y, przedstawić. Samochód pędzi, to są dokładnie neony, tak? Szybko pędzący, to jakieś tam neony, z, y, przez tunel jechał, tak. Hongkong. Hongkong to jest jak tam się niżej tak by ręką wzięło, kiedyś słyszałem tak. No dobra, yy, więc mamy przez tunel, jak widzicie, yy, to akurat nawet nie było w trzysta sześćdziesiąt, więc jakość tego jest słaba, no ale jeżeli sobie wejdziecie na stronę deepmind kropka google technologies veo, zobaczycie sobie, no to wtedy yy, możecie na YouTubie sobie obejrzeć to w lepszej jakości niż ja wam tutaj pokazuję, więc spoko. No tak, mamy tutaj, zobaczcie, tą płynność całkiem zachowaną na tym wideo, no spoko. Hmm. Taki szerokokątny obraz, góry ze śniegiem, czyste jezioro, odbijające niebo. No to, co tutaj napisali, znalazło się rzeczywiście na tym ujęciu, chociaż nikt z nas prawdopodobnie nie miałby wątpliwości, że, znaczy być może, gdybyśmy nie wiedzieli i się nad tym nie zastanawiali, to nasz mózg nie miałby problemu wątpić, że to jest ujęcie takie po prostu taką kamerką wykonane trochę. No ale to pierwszy krok, będzie coraz lepiej.
No dobrze, zobaczcie, tutaj w różnych stylach, oni się też chwalą, że różne style filmowe i tak dalej, to wszystko będzie można opisać i wygenerować tak dokładnie, jak chcemy. Okej, no ten cień jakoś nie nadąża za nim, mam wrażenie, ale to, to może się czepiam. Okej, jakby kogoś interesowały sprawy techniczne, nas nie interesują w tym wypadku. Yy, więc to jest kolejna rzecz, którą chciałem Wam pokazać. Yy, dalej, może zanim, bo miało być od najfajniejszych do najmniej fajnych, yy, to mamy takie narzędzie Notebook L M, yy, ale ono nie jest dostępne poza Stanami obecnie. Yy, I to jest bardzo fajne, ciekawe narzędzie, które pozwala nam pracować z naszym własnym asystentem A I yy, w takim szczelnym, zamkniętym, wyizolowanym środowisku, gdzie dostarczamy dokumenty, teksty, ym, tu głównie chyba dotyczące na razie tekstowe, czy tam, ale domyślam się, że też wideo i tak dalej, jakieś zapisy spotkań i tak dalej. I na podstawie tego, y, na razie tak jak widzicie, P D F-y, Google Docsy, y, i na podstawie tego tworzycie sobie, czy, czy wasz asystent nabywa tą wiedzę. Czyli on zdobywa, uczy się na podstawie tych dokumentów, które dostaliście i może z wami przeprowadzić burzę mózgów o tych dokumentach, jakieś pomysły wam dać, podsumować te spotkania, wygenerować na ich podstawie inne notatki, komuś coś, y, przygotować jakieś materiały do przesłania komuś i tak dalej, i tak dalej. Y, I jest to szczelne, zamknięte, więc jak potrzebujecie inteligentnego asystenta do pracy, to właśnie coś takiego mamy. Nadal uważam, że OpenAI i ich G P T-sy na przykład, y, też pewne rzeczy, y, umożliwiają. ChatGPT też daje możliwość tego, że na naszych danych nie będą się uczyły, y, algorytmy, więc, y, no, jest to coś ciekawego, y, dedykowane pod to rozwiązanie takiej pracy, tak? Taki nasz, y, hmm, asystent, y, notatkowy, y, no coś fajnego niewątpliwie, ale też nie urywa. Okej, no jakbyście chcieli, to oczywiście, tak jak mówiłem, nie możecie się tam zapisać, bo to jest w U S A tylko na razie i to takie eksperymentalne. Yy, ale ludzie sobie chwalą z tego, co czytałem, więc spoko. No i najważniejsze chyba ich w tym momencie, yy, projekt, który pokazali. Znowu są moim zdaniem dwa kroki, zaraz wam powiem w czym, za OpenAI. Projekt Project Astra, więc, y, Opel Astra, wiadomo, y, fajny samochód. Y, i słuchajcie, stworzyli tutaj, czy chcą stworzyć, dać nam asystenta od wszystkiego, który będzie nam pomagał, czy pomagał, wspierał, pracował za nas każdego dnia. I o co tutaj chodzi? Y, mają oczywiście swój, y, model Gemini, który, y, jest sztuczną inteligencją całkiem niezłą. Y, swoją drogą też o tym coś powiem na końcu. Y, no i wdrożyli taki model, który nie jest już tylko językowy, tylko jest multimodalny model, czyli korzysta natywnie, przetwarza obraz, natywnie przetwarza dźwięk i, i tekst, to znaczy nie tłumaczy tego najpierw, tak, jak my coś mówimy, to teoretycznie nie tłumaczy tego na tekst potem, żeby ten tekst przeanalizować, tylko od razu rozumie naszą mowę, tak, multimodalnie jest. Chociaż z ich prezentacji nie widzę, żeby on był multimodalny, multimodalny, ale to zobaczymy, jak to w praktyce wygląda. No więc zobaczmy, może włączmy to sobie, popatrzmy chwilę, czy tutaj będę coś, mam nadzieję, że jakiś dźwięk usłyszę.
Okay, let's do some tests. Tell me when you see something that makes sound.
Telefon. No i pokazuję i chcę, żeby coś, co wydaje dźwięk.
I see a speaker, which makes sound.
Okej, no dobrze.
What is that part of the speaker called?
Jest w stanie zaznaczyć jakiś element na obrazie, no i A I rozpozna, co to jest, ewentualnie powie nam więcej, jeśli do tego potrzebujemy dodatkowych
That is the tweeter. It produces high frequency sounds.
Give me a creative alliteration about these.
informacji.
Creative crayons color cheerfully. They certainly craft colorful creations.
Wspaniale. No to nie urywa tutaj w tym momencie, rozpoznaje obraz, mówi to, co widzi.
What does that part of the code do?
Okej, rozpoznaje kod, nie ma problemu.
This code defines encryption and decryption functions.
To czy z mojej perspektywy zrobić print screen i dzisiaj to samo już jesteśmy w stanie wykonać w OpenAI, czy, czy, czy w Gemini, czy w jakichś innych y, L L M-ach.
It seems to use A E S C B C encryption to encode and decode data based on a key and an initialization vector, I V.
That's right.
Okej, więc jak widzicie telefon tutaj,
What neighborhood do you think I'm in?
no i gdzie jesteśmy, w Londynie, super.
Of London.
Y, no i fajnie, teraz pokazuję już w okularach, tak, czyli też okulary.
What can I add here to make this system faster?
Okej, no i to kiedyś były słynne okulary Google'a, nie wiem, czy pamiętacie, one nie mogły wtedy jeszcze zaistnieć tak naprawdę, bo nie było A I.
Adding a cache between the server and database could improve speed.
Dzisiaj mogą, więc jesteśmy w stanie pracować jakby tymi okularami, tak?
What does this remind you of?
No to tutaj co to, żebyś sobie wyobraził, kot i pudełko, no to wiadomo, że yy, kot
Schrodinger's cat.
All right, uh, give me a
Schrödingera. No i różne takie rzeczy, jakbyście chcieli, to sobie można zobaczyć, nie będę już tutaj pokazywał, ale wskazuję obrazek i jest mówione. Zwróćcie tylko uwagę, może coś pokażemy z tego.
Hey, what is this?
Co to jest, tak? I zobaczcie.
It looks like a drawing of a Formula One race car. Is
Dlatego tutaj ta moja kwestia modu, czy to jest wielo, multimodalne, bo tak jakby on ten dźwięk jednak sobie tłumaczył na język najpierw. OpenAI dzień wcześniej zaprezentowało coś, co rozpoznawało emocje, czyli bezpośrednio pracowało na dźwięku. Czyli jeżeli ja mówiłem, ale co to jest? To system wiedział, że ja jestem przejęty albo zszokowany, rozpoznał mój głos i tak dopasowywał odpowiedź. Tu mamy wszystko jednolite. Widać, że niezależnie od mojego tonu, on rozpoznaje po prostu, co ja mówię, a nie w jaki sposób mówię. A my doskonale wiemy, ty i ja wiemy, że nie tylko co mówimy, ale i sposób mówienia jest bardzo, bardzo ważny. No właśnie, więc on jeszcze tego, mam wrażenie, nie wie i z tego, co udało mi się gdzieś tam wyłuskać, to oni jeszcze się z tym bawią.
To znaczy jeszcze nie są w stanie tego robić. Druga rzecz, która wskazuje, że jeszcze nie są w stanie tego dobrze robić, to jest to, że te odpowiedzi nie są natychmiastowe. Mimo że
Is that what you were going for?
Yeah. Uh, do you know what this part of the car does?
That's the front wing.
to nie była natychmiastowa odpowiedź, wbrew pozorom. Yy, więc yy, i tak to jest jakby prezentacja, to jest inna sprawa, ale yy, on jeszcze jakby tłumaczył, nie odpowiada od razu, czyli jest przejście z jednego z, z dźwięku, odczytanie dźwięku na tekst, tekst, później tekst zwraca, przerabia na dźwięk i oddaje. Chwilę to musi dłużej trwać. OpenAI mówi naprawdę już w czasie takim real time, przy czym to, co oni tutaj pokazali, to właśnie teraz, gdybyście weszli na OpenAI i skorzystali z gadania z nim, to właśnie macie coś takiego już teraz, a to, co oni mają wprowadzić, czyli ten ich nowy model, nowy model głosowy, będzie właśnie, który mają wprowadzić w ciągu kilku tygodni, już go pokazali właśnie dzień przed Googlem, on będzie już normalnie mógł z wami rozmawiać i wyrażać emocje. I to niektórym się też nie podoba, ale to temat na zupełnie inną, inną, bo jest na przykład za bardzo flirtuje, niektórym się nie podoba i tak dalej. No tu nie flirtuje, tu jest bardzo poprawny, mówi jednolitym głosem, wszystko dobrze, emocje są nieważne, a są ważne. Yy, więc super, pomaga rozwiązywać problemy, coś pokazujemy, no ale dzisiaj generalnie wygląda to w ten sam sposób, jeśli zrobimy, grabamy grafikę, wrzucimy ją do OpenAI czy do Gemini, też do googlowskiego rozwiązania Gemini, to wtedy yy, już to działa, tylko tu będzie na wideo, tak? Yy, Z tego, co jeszcze pokazywali, nie wiem, czy to minąłem, yy, oni jeszcze łączą, słuchajcie, może wam pokażę, o, sekwencję, zobaczymy.
Hey, I'm gonna show you some objects. Just do your best to remember them.
Ok, czyli chcę mu pokazać obiekty
Sounds fun. I'm ready. I'm pretty good at remembering things, so go ahead.
i poprosił go, żeby zapamiętał kolejność.
Okay then, name every object I just showed you.
Dobra, i on powtórzy, oczywiście zrobi to dobrze. Nadal nie jestem przekonany, czy to jest tak fajne. Na tym, co pokazało OpenAI, możecie to zobaczyć tydzień temu w filmie wrzuconym przeze mnie i Kacpra Sieradzińskiego. Tam było w ten sposób, że on nawet nie wiedząc, że ma coś zapamiętać, jak go odpytaliście po czasie, słuchaj, a czy ktoś tam nie przechodził za mną? Kto to był? Ano przechodziła za tą taka dziewczyna i ona tam pokazywała, jakiegoś tam robiła takie dziwne zajączki. Okej, pamięta. Tu wcześniej go uprzedziliśmy, co chcemy, zapamiętał, ale mamy fajną multimodalność tam niewątpliwie. Tutaj zastanawiam się, nie? Na ile to jest takie. W każdym razie on synchronizuje dźwięk i synchronizuje obraz i to zapamiętuje, więc teoretycznie działa bardzo podobnie do OpenAI. Yy, czy coś jest jeszcze, co tutaj warto Wam pokazać? No nie, nie będziemy przedłużać. Yy, no i co jeszcze z ciekawych rzeczy? Właśnie, aktualizacja wersji, wprowadzenie modelu Gemini półtora Pro do Gemini Advanced, czyli jeśli korzystacie z płatnej wersji Gemini, a wystarczy, że, znaczy Jeżeli chcecie, to musicie zapłacić. Teraz obecnie widzę, że jest taka oferta, ja nie korzystam, oferta kosztuje dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, w tym macie też Google Drive'a, Google One, przepraszam, czyli dysk Google'a na dwa terabajty, no ale płacicie miesięcznie tyle, to sporo. Przez dwa miesiące możecie płacić mniej i wtedy macie dostęp do ich najnowszego rozwiązania, którym jest Gemini półtora. To nie są te rzeczy, które tu widzieliście jeszcze, to jest po prostu ich najlepszy model językowy, który może przerabiać dla Was tekst, przetwarzać tekst, tworzyć tekst, czyli komunikować się z Wami za pomocą tekstu, więc możecie coś takiego zrobić, ale i oczywiście też możecie po prostu korzystać z Gemini, nawet nie generuję w tym momencie obrazu, widzę, z Gemini na stronie gemini kropka google kropka com i tutaj jeżeli Advanced, no to ma półtora, ta wersja jest jeden, no okej, jest tu i tu spoko. Ja mimo wszystko nadal preferuję inne narzędzia typu Claude, typu oczywiście ChatGPT. No dobra, więc to Wam powiedziałem. Ten model generalnie językowy pozwala bardzo dużo treści jakby do niego przekazać, nauczyć go, dużo tokenów, ale nie zawsze albo najczęściej nie jest to w naszym normalnym funkcjonowaniu potrzebne i nie jest to jakby najważniejsze. No mamy jeszcze coś takiego jak, żebym chciałem Wam powiedzieć, jak Labs Google. Możecie tutaj o fajnych rzeczach poczytać, które robi Google. No i moglibyście się nawet tam zapisać, ale niestety, tak jak Wam powiedziałem, tutaj nie ma Polski. Nie ma. Unii Europejskiej nie ma. Ale są za to inne kraje. Jakbyście się przenieśli na przykład yy, gdzie do Samoa, Angola, yy, Belize, no to tu możecie sobie tak wtedy korzystać, znaczy zapisać się. Okej, yy, więc spoko. I na koniec, żeby podsumować, dokąd zmierza Google, jeśli chodzi o generatywną A I, yy, to zmierza w stronę produkcji wideo, tworzenia wideo, tworzenia grafik, tworzenia muzyki, o czym sobie dzisiaj nie powiedzieliśmy, oni też mało mówili na ten temat podczas swoich jakby tutaj y, swojej prezentacji na Google I O, więc ja o muzyce dzisiaj wiele nie mówiłem. No i mamy ten tekst, model, model Gemini, więc nad tym, nad tym sobie pracują. Tyle ode mnie, słuchajcie, na dzisiaj. Yy, Mam nadzieję, że trochę Was zainspirowałem i zapraszam na za tydzień. Zobaczymy, co tam w świecie pewnie też robotów się dzieje, bo dzieje się w międzyczasie bardzo dużo. Dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia.